Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej wojnie turniejowej. Tym razem jest to pojedynek na śmierć i życie, bo jest walka o trzecie i czwarte miejsce. Kto wygrywa, zajmuje trzecie miejsce i dostaje zbroję Chwank na Samosie. Może to być Klon Wampir albo ktoś z tamtej gildii, czyli z Valiosy, bo to jest RaVenS kontra Valiosa. Było w ogóle taki motyw, że no, tutaj powinny być inne gildie się znaleźć kontra Kruki. Ale ja myślę, że też może być pasjonujący pojedynek, bo Valiosów widzieliśmy już trochę wcześniej. Szkoda, że nie można jakoś tego inaczej rozegrać, no ale już. Dobra, kto pierwszy padnie, kto pierwszy padnie? No to jest pytanie chyba retoryczne. WP nie padł, więc padnie pierwszy, pierwsza. Wojownik? Chyba tak. No powiem tak, dzisiaj po prostu z internetem to miałem takie przeboje, że nie mogłem się tutaj po prostu zalogować. Próbowałem w ogóle wejść i miałem jeszcze lepszy problem, bo przyszedłem do domu za 10, za 15 chyba szósta i tak <laughs> o mały włos. Powód możecie poznać na Facebooku, tam macie wszystko pokazane. No tutaj jak widzicie finał. Finał wygląda dosyć jednostronnie na razie. Można powiedzieć, że czekamy na pierwsze punkty, a i strasznie wygląda to, że niestety nie jest prowadzona taka walka jak na przykład z Gimbazą. Bo tam było naprawdę fascynujące i emocjonujące. A tutaj mamy ten blady problem. W ogóle się zastanawiam, czy słychać, jak fajnie pada teraz. No nie wiem, może słychać, może nie. Ale no, wojna trwa kilka minut, więc można zobaczyć, no FMS ktoś sprzedaje do PvP ze średnimi. Gz. Jeszcze używa szkła 15 sekund po poprzednim. Gz naprawdę. <laughs> Tak, tutaj jeszcze pewnie jakieś pozdrowienia. W ogóle wszystkich pozdrawiam. Wszyscy próbowali coś mi tam wpisać na PW, PW, ale zazwyczaj jak piszecie na początku, to są małe na to szanse, że ja w ogóle to pokażę, bo zazwyczaj początek ucinam. No bo no co, mamy czekać 5-6 minut na to, aż zaczną się bić? Nie, tak się nie bawimy. Dzisiaj też finał. Zobaczycie go trochę później, trochę po południu, ale naprawdę finał na Samosie. Niektórzy mogą go łatwo skomentować, naprawdę, ale to zobaczycie sami i zobaczycie nawet dwie wersje finału. Jedną moją, drugą znajomej, bo poprosiłem, bo no chciałem, żeby ten finał ładnie wyglądał, tak? No bo mój niestety w pewnym momencie łapał lagi. To znaczy nie to, że lagi takie, wiecie, z gry, tylko tak jak tutaj widzieliście chyba też było gdzieś tam na początku, że po prostu net zatrzymał się i co? I trzeba było chwilę poczekać, aż się zaczną ruszać. Dlatego też poprosiłem znajomą, żeby też nagrała ten finał, bo finał to finał, coś fajnego, coś, co można zobaczyć. A ja myślę, że to wszystko jest spowodowane tym, że wiecie, pada, wszyscy w domu i No i tak niestety internet jeszcze wolniej chodzi. Nawet jak ktoś ma Neostradę i te inne. Transfer zazwyczaj siada. No tutaj niestety wynik możecie już poznać praktycznie sami. Ja zapraszam w prawy dolny róg. Tak, chamska reklama. No i gratuluję każdej z gildii, która wzięła udział w konkursie tutaj, turnieju. Bo naprawdę było warto i można było naprawdę emocjonujące wojenki zobaczyć. Dobra, ja się z wami żegnam. Powodzenia i powodzenia w następnych zabawach, przynajmniej pod DT. To by było na tyle. Do zobaczenia. Żegnam się z wami. DIIIM2.